Super.
Może ty wiesz, bo ja nie rozumiem, gdzie jest sens w Barcelonie płacić za De Jong i Lewandowskiego łącznie blisko sześćdziesiąt M rocznie, bo jak patrzę na skład Realu a na skład Barcelony, to będzie ciężki w tym sezonie.
W mojej opinii Barcelona największy błąd, jaki popełniła dwa lata temu, to wyszła z założenia, że pójdą drogą na skróty. I w momencie, kiedy nie mieli pieniędzy i Laporta został wybrany na prezydenta, to nie mógł sobie pozwolić, ego mu nie pozwoliło na to, żeby przebiedować jakiś czas, tylko od razu, wiesz, chciał przyjść i pokazać, o, ze mną u władzy, yy, wrócimy do dawnej chwały. I na poczet wygrania Mistrzostwa Hiszpanii rozbił finansowo ten klub na najbliższe dwadzieścia lat. I czy była jakaś minimalna szansa, że oni zastawiając y, różne aktywa klubu, czy sprzedając je, czy dzierżawiąc na bardzo długi okres, wygrają, nie wiem, pięć lat z rzędu Ligę, Puchar i Ligę Mistrzów? No powiedziałbym, że znikome szanse. Ponadto Barcelona zawsze cechowała się tym, że nie miała pieniędzy przez to, że utrzymują niedochodowe sekcje sportowe i bardzo duże kontrakty dają zawodnikom w swoim klubie. Ja to kiedyś zresztą mówiłem, jak jeszcze Pep Guardiola był w Barcelonie i oni po wygraniu wszystkiego, co się dało wygrać, oni mieli problem czterdzieści pięć milionów zapłacić za Fabregasa. I Fabregas tam kurwa musiał, wiesz, chodzić się płaszczyć w Arsenalu, żeby go puścili taniej. Barcelona nigdy nie miała pieniędzy, bo bardzo wysokie kontrakty piłkarzy były. Zresztą do dzisiaj są. I do momentu, kiedy te De Jongi, kurwa i nie De Jongi wszystkie przestaną ich obciążać, to tam nadal będzie syf jaki jest. A ilość piłkarzy, z którymi Barcelona miała problem przez te lata wszystkie, naprawdę było bardzo, jakieś Lenglety, kurwa, Umtiti, no cała, cała masa piłkarzy, którzy podpisali zajebisty kontrakt, przestali grać i Barcelona ich wypożyczała, bo ich nie chciała mieć, jeszcze im płaciła pensję, no bo nikt nie chciał, wiesz, kupujesz piłkarza powiedzmy za pięćdziesiąt milionów, dajesz mu dziesięć milionów pensji, on się okazuje, że grać nie potrafi, no ale ma kontrakt na sześć lat. To już nawet nie tyle, że nikt go nie chce kupić, bo nikt go nie chce kupić, żeby mu płacić taką pensję, więc musisz go w- wypożyczać i płacić mu jeszcze część jego pensji. No przecież to jest masakra. Barcelona bardzo dużo takich piłkarzy miała. Nie wiem, czy zasadne było ściąganie Lewandowskiego do Barcelony, bo zapłacili dla niego, za niego sporo pieniędzy. On ma ile? trzydzieści osiem lat w tym roku? Bardzo dużą pensję ma. No to jest bez sensu. No jakby wyprzedali klub, wyprzedali klub, żeby wygrać jedno mistrzostwo i teraz będą to spłacać przez piętnaście dwadzieścia lat. No. Ale o tym się nie mówi. trzydzieści sześć, okej. Tylko że problem z tymi młodzikami w Hiszpanii będzie taki jak, jak wcześniej, bo powiedzmy masz takiego Yamala i, i resztę tych Yamalopodobnych, nie?
Kibice Barcelony mają takie podejście, że nie no, on kocha Barcelonę, on tu będzie do końca życia. No to poprzednią osobę, o której tak mówili, to był Messi, który co roku podpisał kontrakt i dostawał pięć dych za bonus. No dobra, nie, bonusu za podpis. A jak przyszedł Ronaldo do Pereza, że chce więcej zarabiać, to mu powiedział, że mu nie da więcej, więc powiedział, że odejdzie. No to mu powiedział, przynieś sto milionów i odchodź. Nie, nie chciał komina płacowego robić, dlatego Real ma pieniądze, a Barcelona nie ma. No i paradoksalnie Ronaldo na tym źle wyszedł. Nie może być tak, że jak jest informacja, że ktoś chce kupić Yamala i oferuje dwieście milionów, to ludzie mówią, o, za dwieście milionów to co najwyżej jego buty możecie kupić, albo koszulkę z podpisem wam wyślę. On nigdzie się nie rusza. No dobra, no to jeśli masz zawodnika, który jest warty wszelkich pieniędzy, nawet pieniędzy tak wielkich jak te, w takim wieku, no to powinien chyba zarabiać pieniądze adekwatne do jego wartości. Bo nie może być tak, że nie chcesz kogoś sprzedać za trzysta milionów, bo to jest nasza, to jest nasza przyszłość, ale jak już trzeba mu zapłacić, to z racji tego, że nie ma z pieniędzy, to nie, nie, ty to tam, k***a, wiesz, milion euro, milion euro, więcej k***a, no nie damy, bo jesteś młody.
Prosty przykład: Yamal zarabia jeden przecinek sześć M, a Lewandowski dwadzieścia trzy M, a Yamal jest dużo bardziej P R Z datny ofensywnie i te pieniądze można było dużo lepiej zainwestować niż w wydawanie na trzydzieści pięć latka czy te ponad trzydzieści M na kontuzję De Jonga.
No i ja o tym mówię, do tych ludzi też w końcu dojdzie, że jestem tak dla was ważny, że za dwieście mnie nie chcecie sprzedać, k***a, ja zarabiam bańkę, k***a, cała reszta tyle. Cała reszta tak dużo zarabia, bo k***a, Barcelona była niegospodarna. I oni nawet jakby chcieli, nie mogą dać Yamalowi dziesięć, k***a, bo ich na to nie stać, no. Więc no, problemem nie będzie Yamal w tym roku, bo on ma szesnaście na siedemnaście lat, mu pieniądze nie są na dobrą sprawę jeszcze potrzebne. Bo oni ani k***a autce nie kupi, ani samochodu, wiesz, jakby, no aut, samochodów to jest to samo, nie wiem, domów, et cetera. Bo jest k***a gówniakiem, no, jest gimnazjalistą. Gimnazjum skończył dwa miesiące temu. No ale za rok będzie już inna gadka, nie? Ja też nie rozumiem, no zaprzedali klub na najbliższe dwadzieścia lat i k***a ściągnęli Ferrana Torresa, trzydziesto czterdziestoletniego Lewandowskiego, kogo tam nie k***a pościągnęli jakichś k***a kondonów, ty. No bez sensu to jest.